Jak zrobić sobie dobre selfie? Będziesz potrzebować telefon z przednią kamerą i gumkę, taką do włosów, taką większą. I będziesz potrzebować swój wygląd, ogarnięty wygląd. Także jeżeli chcesz zrobić sobie takie dobre selfie, przygotuj się wcześniej. Ułóż włosy tak jak lubisz, jeżeli chcesz, nałóż makijaż, tak zaopiekuj się tą swoją sferą urody i podzielimy to na trzy etapy. Pierwszy to znalezienie okna w swoim domu, co pewnie nie będzie takie trudne. Tylko to okno będzie Twoim źródłem światła i ważne jest, żeby przez to okno nie wpadało Ci takie mocne, ostre światło. Ostre, czyli takie, którego widzisz krawędź, gdzie jest cień i światło i jest bardzo mocna kreska. Mi właśnie tu wpada takie światło, więc ja Ci pokażę. Tu jest moje okno i widać, że to światło, które wpada, jest bardzo ostre. No i w tym świetle nie zrobisz sobie dobrego zdjęcia. Nie będziesz mogła spojrzeć nawet na siebie. Ale często jest tak, że wystarczy, że się odsuniesz trochę od tego okna i wyjdziesz z tej sfery tego ostrego światła kawałek dalej do tyłu. I tutaj już jest taka sytuacja, w której moja twarz jest oświetlona delikatnie od przodu. A tu nawet widać, że z tej strony jest trochę cienia, bo moje drugie okno w tym pomieszczeniu jest zasłonięte. Dlatego albo musisz wykorzystać okno, przez które pada takie mięciutkie światło, jak w zachmurzony dzień, albo jak słońce jest z zupełnie innej strony i nie wpada bezpośrednio przez to okno i stanąć przed tym oknem, albo być przed oknem, przez które wpada ostre światło, ale odsunąć się tak, żeby te ostre promienie nie padały na Twoją twarz. I dobrze jest, żeby to światło padało na Twoją twarz od przodu. I teraz jak już sobie stoisz przed tym oknem, albo gdzieś dalej, ale tak, żeby to światło nadal wpadało na Twoją twarz od przodu, czyli żebyś patrzyła w stronę okna, to weź sobie swój telefon z przednią kamerą i tą gumkę. Mówię o tej gumce dlatego, że <laughs> często ten telefon spada i trudno jest kliknąć sobie zdjęcie bez takiego podtrzymania. I próbując rekompensować to, że ten telefon trudno jest utrzymać w pionie przed sobą, my sobie pochylamy go tak, żeby nam było wygodnie kliknąć i to już trochę psuje to zdjęcie. Dlatego teraz tak, włączam sobie aparat i ustawiam ten telefon przed sobą na wprost. Ważna sprawa, nie robię zdjęcia super od góry i nie robię zdjęcia od dołu, tylko ustawiam go na wprost. Co też ważne, nad swoją głową nie zostawiam bardzo, bardzo dużo miejsca. To znaczy ustawiam aparat na wprost i siebie tak, żeby tu było dużo mniej niż pod moją głową, pod moją twarzą. Wtedy ta kompozycja jest taka ok. Krok trzeci to już bardziej takie sposoby na pozowanie. Natomiast chcę Ci zdradzić takie, trzy sposoby, co możesz zrobić, żeby to selfie fajnie wyszło. Pierwszy to wyciągnij twarz do przodu i zrób to zarówno czołem, jak i brodą, czyli nie wyciągaj tylko brody, nie wyciągaj tylko czoła, ale delikatnie wysuń całą twarz tak jakby ze swojego ciała.
To jest taki ruch. Delikatnie, żeby ta twarz wyszła troszeczkę bardziej do przodu na pierwszy plan. Druga rzecz to pochyl sobie delikatnie głowę. W którą stronę czujesz, jak Ci wygodnie. Delikatny ruch, nie pochylaj jej <laughs> tak mocno, tylko zrób to delikatnie. Trzecia rzecz, którą możesz dodać, żeby to selfie fajnie wyszło, to rękawy włosy. Możesz sobie je naturalnie przeczesać. I teraz popatrz. Wysuwam delikatnie twarz, pochylam ją i przeczesuję włosy. No i pstryk, pstryk. Mam nadzieję, że to wideo było pomocne. Będę Ci bardzo wdzięczna za kciuka w górę pod tym filmem i subskrypcję tego kanału, jeżeli chcesz oglądać więcej tego typu filmów.